Kuchnia mojej matki. Zbigniewowi Uniłowskiemu, bez którego nigdy by nie powstała, pracę tę poświęcam. Introdukcja. Podziemnym korytarzem, labiryntem krętym schodzi się w lej, głęboki na dwadzieścia pięter, aż na dno zawilcami porośnięte. Wśród kwiatów usiąść trzeba, potem czekać długo, aż światło się zapali niebieskawą smugą i odsłoni po lewej stronie przepaść drugą. Wtedy schylić się nad nią, przepaść to porywa w dół głową, oczy zamknąć, wyprostować nogi. Nie schodzi się tamtędy, lecz po prostu spływa. I ciało zstępujące sen ogarnia błogi sen, który wypoczynkiem jest do dalszej drogi, przygotowaniem, winem i kąpielą. Zaśnij i śnij tak dwie godziny. Elektrycznym wstrząsem wyrywa z ołowianych uścisków narkozy. Budzisz się w słońcu, które kochasz. Pniami dziąseł smakujesz wiatr poranny i stóp zwinnych płozy. Kierujesz przez śnieżyste hiacyntów zwały ku ścieżce, którą drzewa słońcu odebrały. Idź tędy. Zaprowadzi cię w końcu ta ścieżka do przestronnego domu, w którym nikt nie mieszka, a jednak światło życia w pokojach się pali.
Przejdziesz przez drzwi błyszczące, wykute ze stali, na dziedziniec oblany zapachem ogrodów. Potem lotna galeria oświetlonych schodów, podestów marmurowych, mosiężnych balustrad, potem mała rotunda zatopiona w lustrach, w powierzchniach, w nachyleniach, w tłumie kolumn jońskich, wśród których błądzą lekkie zielone stoliki. Na nich leżą czasopism pogniecionych, pliki i wielkie popielniczki w kształcie czaszek końskich. Tę salę miniesz, potem jeszcze jedną salę i staniesz przed szerokim kamiennym portalem. Pierwsze przejście przez kuchnię. Stąd się już wchodzi w lśniących kafli białą otchłań, potrzaskaną przez suche błyskawice blachy. Powietrzem płyną gęste, wilgotne zapachy idące od roztworów gotowanych w kotłach. Brzęk pokryw roztańczonych nad kipielą słoną, syk, jakby ukręcono kurki stu syfonom. Tak męczy się ocean, uwięziony w kranie. Rury drgają kurczowo i rzężą jak krtanie. Lecz aby było widniej w atmosferze mglistej, doprowadzają z góry strumień wody czystej. Para wciska się wszędzie. Drżącymi kroplami osiada na matowych rękojeściach noży. W miednicę ścieka, w kubłach wodę mnoży, śniedzią pokrywa mosiądz, aluminium plami i takimi chmurami pod pułap się smuży, że wszystko to podobne jest do jakiejś burzy nietutejszym dąbrowom grożącej pogrzebem w podziemnych okolicach, pod podziemnym niebem.
Komentarz pierwszy, krajobraz podziemia. Srebrzyste rozpadliny, luetyczne krzaki, wielkie mętne jeziora, trzcin umarłych kępy dna, po których księżyce łażą jak robaki, stawidła z młynem, który mgłę kraje na strzępy grzyby wielkości dębów. Łeb takiego grzyba pełny jest jam, do których niełatwe dostępy. W rozkroczach drzew mieszkają ośmiornice chyba. W dolinach rośnie kaszka, pomornik i piołun. Nad strumieniami tataraków jest siedziba. Czarnoziem pomieszany z wapnem i popiołem rodzi same drapieżne lub smutne rośliny. Drugie przejście przez kuchnię. Co teraz patrz? W odmętach szmaragdowej śliny rozluźniają się łodyg, poplątane węzły i pod naciskiem nożów, które w nich ugrzęzły, pękają złote supły i zielone liny. Rozdzielają się włókna i z pomiędzy włókien wypływa sok żywotny, zwany krwią roślinną. Wre przez sekundę. Potem ścieka wąską rynną i pada na posadzkę z głuchym, łzawym hukiem. Czyja podstępna pasja pod ostrza gilotyn oddała ten przepyszny, podsłoneczny ogród? Czyja ręka szperała pod każdym wykrotem, sięgała po nasturcję, gwałciła winograd. Nad trawnikiem rozpięty w najśpiewniejsze linie. Kto z iglastej urody obdarł wszystkie pinie? Kto konwalie podebrał i śnieżystym snopem rzucił w ogromny garnek z tańczącym ukropem korzenie, które z gleby jak z wielkiej cysterny ciągnęły mineralnych soli rześki napój, tutaj stają się niczym.
Najpierw ciężki topór obdziera je ze skóry i przekrawa na pół. Potem ołowiany młot przezwycięża opór tkanek, rozbija naczyń, rysunek misterny, wreszcie młynek przemienia w białą i brunatną miazgę to, co przed chwilą miało kształt i miano. Ach, kiedy nożem maszyn pneumatycznych natną młody pęd sosny i ze środka wydostaną najpiękniejsze żywiczne krople, kiedy z łez tych wypłakanych przez drzewo w kryształowy flakon filtry wyciągną wonną treść. To rozpacz taką, jakiż potrafi oddać patetyczne gesty. A liście? Patrz, te same, które w słońcu mokrym poranka żeglowały na powietrza fali źródlanej, a każdy był jak zielony okręt i w szkle błękitnym rosą płomienną się palił. Leżą oto w pierzastych naręczach pod piętą prasy te, których szorstki pocałunek leczył oparzelizny, skórę boleśnie napiętą, wypogodzające, teraz ukropem zalane, marszczą się w pęcherzyki pełne chorej cieczy. Jakiż balsam zasklepi liścia gorzką ranę, kiedy zielone siostry lekarki poległy. Tymczasem piec z platyny i szkarłatnej cegły z ciężkim westchnieniem czarną, otworzywszy czeluść, czeka ładunku, który ma do środka przeleść, więc najpierw arcykuchcik zanurza retortę, w której kipią czeremchy, prane kwasem tortur, Potem idą peonie, za nimi konwalie słonecznych pól, emulsje, wiecznych łąk emalie. W końcu olbrzymia blacha wędruje do wnętrza, na której róż podartych wonny stos się spiętrza. Na wierzchu martwe kwiaty, a pod spodem bryły węgla, które też kiedyś roślinami były. Tak organizmów starych, spopielone kości niweczą ciała pięknych efebów z zazdrości. Komentarz drugi, pochodzenie węgla z paproci, które czubem o słońce tarły, powstał węgiel. Paprocie kipiały zielenią, węgiel jest czarny, kiedy cykle się odmienią, w jakiż produkt obróci się nasz świat umarły. Pomyśl, ta bryła z wnętrza ziemi wydobyta ma swoją przeszłość. Mogła w życia preepoce cierpieć. I wspominając dawnych kwitnień noce, zapewne nieraz we śnie na nowo zakwita. Kiedy na kominku spala się powoli, ogarniając powietrze wielką falą ciepła, i kiedy blaskiem ściany pokoju ci złoci ta wyzwalająca się istota zakrzepła węgla, to światło, które oddycha i boli, ten płomień, czyż to nie jest właśnie kwiat paproci? Trzecie przejście przez kuchnię. Przechodzisz. Pod ciosami stóp kamienne płyty głucho dźwięczą. Spostrzegłeś i stajesz jak wryty stado bawołów, które w południowym znoju przez brazylijski pampas gna do wodopoju, że aż cholera trzęsie terenem równiny, że aż jęczą w podstawach górskie połoniny. To stado skrwawionymi palcami od przodu, pochwyciwszy za rogi, ogromna dłoń głodu przenosi tu i ostrych pił bezsennej warcie sforze haków i siekier rzuca na rozdarcie. Obok czeka błyszczący świeżą stalą tartak, w podwójne zęby strojna mosiężna wiertarka. Zmielą te zęby konia i warchlaka zmielą, odgryzą wielogłowy łeb rodzeństwu cieląt, zetrą w proch ich przedśmiertne szlochy i rzężenia, poszarpią na sekundę ich ostatnie tchnienia. A iżby nie znalazły ciszy poza grobem, wydrą z nich serce, płuca, pęcherz i wątrobę. Dokądkolwiek się zwrócisz poprzez gęstą parę, widzisz przekrwione, wielkie, słodkie oczy saren, martwe słowiki, smukłe zajęcze tułowie, mające krwi kałuże własnej za węzgłowie. Transmisyjna maszyna w toku wartkim szarpie myszy z mojego biurka i z akwarium karpie, a na krysztale kona księżycowy denat, mój kot, nocny wirtuoz miłosnych serenad. Ból ściska mnie za serce i podchodzi wyżej do gardła. O, bo nawet mój szlachetny wyżeł, filut, łowca, filozof, najlepszy towarzysz leży poćwiartowany. O czymże tak gwarzysz, psie drogi, z przepiórkami bez głów i bez skrzydeł? Tak samo tyś je kiedyś zapędzał do sideł, a teraz śmierć, okrutny i wszechwładny lekarz, położyła cię we krwi i więcej nie szczekasz.
Komentarz trzeci, nagrobek psa. Tu leży ten, co zawsze lubił leżeć w słońcu i kłów kłapaniem płoszyć natarczywe muchy. Żył jak na psa przystoi. A że umarł w końcu, winien jest temu autor i złośliwe duchy. Zawsze dostawał dobrą i obfitą strawę. Niejedną z panem swoim przetrzymał wyprawę, sztuczki czynił przedziwne i skakał przez parkan, aż hycel go pochwycił na hyclowski arkan, udusił, wypatroszył, wymoczył i spulchnił i tajemnie dostarczył do podziemnej kuchni. Tam, gdy już nań spadały przeznaczeń tarany, przez pana swego z objęć zniszczenia wyrwany, w koszyku na powierzchnię ziemską przywieziony, jest zabalsamowany i tu pogrzebiony. Requiescat in pace, pobożny pielgrzymie, módl się krótko i ruszaj dalej w Boże imię. Epilog. Krwią szorowanych kafli rozprażona otchłań na pożegnanie w jeden wielki akord blachy uderza. Podskakują pokrywy na kotłach, piły, sierpy, siekiery zwiększają rozmachy. Wychodzimy. Te same oświetlone stopnie migocą pod stopami. Serce w piersiach wali. Przechodzimy przez halę oszkloną i z hali na powietrze. Potężne uderzenie słońca. Prasują asfalt, który wydaje się topnieć. Szczebiot ptaków dobiega z dalekiego końca ścieżki. Oddech obłoków, ziemi, głośne tętno, puls drzew, stukot dzięcioła, brzęczenie komarów składają się na świata rytmikę namiętną. W tył zwrot. Ostatnie jedno spojrzenie na parów roztopionego żwiru ławica podpływa pod fundamenty domu, który jak parowiec dymi z czterech kominów i mglisty pokrowiec rzuca na rzekę, która toczy się leniwa.
Z daleka nie wiadomo skąd napływa podmuch wiatru, lecz wnosić można z jego słonej woni, że wykąpał się w morskich pumeksach i odmach, zanim tu przywędrował. Wiatr ten puchy goni, zerwane z anemonów wyprężonych łodyg. Jest to słaby wiatr. Niechaj siedem wiatrów młodych rozcinaczy chmur bratu na pomoc przyfrunie, niechaj zmącą niebios niezgłębionych pychę. Tu deszcz przychodzi nagły, po traw bujnym runie trzeszczą konary, zefir przemienia się w wicher, a wicher, opisawszy piruet spiralny, przechodzi w burzę, w chmurę, w huragan nawalny i kołując powietrza świetlistym ogromem zatapia ląd wraz z rzeką, ogrodem i domem.